Witaj. Nie znasz mnie, ja nie znam ciebie. Jesteś człowiekiem, nie? Tak myślę. Jednak teraz nie mogę już tego stwierdzić. Słuchaj. Wiem, że mi nie uwierzysz, ale przynajmniej weź to pod uwagę. Wiem, że dalsze słowa, jakie wypowiem, będziesz uważać za bajkę. Jednak przynajmniej zastanów się nad ich sensem. Chcę tylko opowiedzieć ci moją historię. W momencie, gdy słuchasz tych słów, ja lecę do ciebie między chmurami. Za kilka minut powinienem przeniknąć przez twoje okna i znaleźć się w tym samym pomieszczeniu. Nie wierzysz mi, prawda? Cóż, nieważne. Pozwól mi jednak, że będę kontynuował. Moje imię nie jest ważne. Coś, co łączy cię ze światem żywych, jak imię i nazwisko, po śmierci jest w ogóle nieprzydatne. Zgadza się. Umarłem. Umarłem, mając 21 lat. Byłem ateistą, odkąd pamiętam, zaś moje życie wyglądało całkowicie przeciętnie. Wiesz, nigdy nie myślałem, że po śmierci czeka mnie coś takiego. Umarłem, wpadając pod samochód z powodu własnej nieuwagi. Nie czułem bólu. Nie miałem na to czasu. Po prostu samochód mnie uderzył. Wyplułem krew wraz z czymś czerwonym i glutowatym, czego nazwy nie znam, a przynajmniej nie wiedziałem, że ten organ wygląda właśnie tak. Leżałem. Ludzie podchodzili do mnie, krzyczeli. Ruszali moim ciałem, sprawdzali, czy żyję. Jednak cały ten czas miałem wrażenie, jakby ruszali czymś innym. Nie mną. Czymś pustym i bezwartościowym. Czymś martwym. Czy się bałem? Nie. W jakiś dziwny sposób nie odczuwałem żadnej emocji. Przynajmniej do czasu. Z tłumu powolnym krokiem wyszedł nagle dziwnie wyglądający chłopak. Wyglądał na kogoś w moim wieku. Ubrany był w czarny prochowiec, na oczach miał gogle narciarskie. Jego skóra była blada niczym kartka papieru, zaś ozdobami jego stroju były niezliczone Łańcuchy i rękawiczki w stylu motocyklisty. Wyróżniał się z tłumu. Lecz tym, co wyróżniało go jeszcze bardziej, był fakt, iż nie należał do tłumu. Nie przeszedł między nimi. Przeniknął. Żaden z ludzi go nie widział. Wtedy również poczułem zimno. Z każdym jego krokiem w moją stronę czułem coraz mocniejszy chłód. Uklęknął przede mną i uśmiechnął się przerażająco. Spod płaszcza wyciągnął dziwną, zakurzoną księgę, stając się otwierać ją na losowej stronie. Zerknąłem do środka. Strony były puste. Włożył do ust papierosa, następnie przemawiając dziwnym, ochrypłym głosem. Kolejny ateista, co? Nie wierzę w śmierć, Boga, czy w inne światy. No dobra. Skoro tak, to wcale nie musisz nigdzie stąd iść. Zostaniesz tu na zawsze. Po tych słowach chłopak wyciągnął zapalniczkę, by odpalić fajkę. Zaś gdy rozbłysnął płomień, nie byłem już na ulicy. Stałem pośrodku nie wiem czego. Wszędzie było bardzo ciemno. Niezwykle wręcz ciemno. W mroku mieniły się kształty domów i drzew wyrastających z betonu. Ta, było to chyba jakieś miasto. Szedłem tamtędy, nie wiedząc, gdzie się znajduję. Było cicho. Próbowałem wołać o pomoc, ale z mego gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Teraz już rozumiem. Moje struny głosowe, jak i wszystko, czym mógłbym hałasować, zostało najprawdopodobniej pochowane. Duchy nie wydają dźwięków. Po prostu nie mają czym. Bałem się. Ta cisza mnie przerażała. Nie byłem na ziemi, to pewne. Właśnie dlatego cały czas miałem wrażenie, jakby ktoś miał zamiar na mnie wyskoczyć. Lub coś miało taki zamiar. Druga wersja wydaje się bardziej prawdopodobna. Tak czy inaczej, im dalej brnąłem, tym wszędzie było ciemniej. Gdy nastała całkowita ciemność, ocknąłem się we własnym domu. Moja dziewczyna siedziała na kanapie z rękoma na oczach. Płakała.
Krzyknąłem, kochanie, co się stało? Jednak żaden dźwięk nie wydostał się w przestrzeń. Poderwałem się z kanapy, próbując ją przytulić, jednak wtedy szlochnęła. Pytała, czemu musiałem odejść. Czemu umarłem. Wiedziałem już, co się dzieje. Nie mogłem jej przytulić. Nie mogłem zrobić niczego. Płakała, a ja tak bardzo chciałem, by okazało się to jedynie snem. Jednak nim nie było. Umarłem. Usiadłem naprzeciw niej. Słowa nie miały sensu. Duchy nie wydają dźwięków. Położyłem dłonie na twarzy. Chciałem płakać, jednak moje oczy zostały na ziemi. Zdjąłem dłonie ze swych eterycznych gałek, następnie zamierając. Przy mojej dziewczynie stała kobieta. Dziwna kobieta o kręconych blond włosach i jakby zbyt mocnym makijażu. Patrzyła na mnie ze spuszczoną głową. Dziewczyna ciągle płakała. Nie widziała jej. Dostrzegłem dziurę w piersi kobiety. Zaschniętą krew wokół uszczerbku. Próbowałem krzyknąć, lecz nie mogłem. Kobieta patrzyła na mnie. Jej usta ani drgnęły. Jej wzrok był pusty i dziwny. Rozumiem. Nie może mówić. Duchy nie wydają dźwięku. Posłuchaj teraz, kimkolwiek jesteś. To, co słyszysz, nie jest moim głosem. To myśli, które przekazuję tobie poprzez jedyne źródło, jakim mogę się z wami kontaktować. Chciałbym, byś usłyszał moją historię. Postaram się opowiedzieć ci, co było dalej. Zaś gdy skończę, będziesz miał dwie możliwości. Opowiem ci o nich na końcu. Teraz żegnaj. Do następnego razu. Witaj. Wciąż myślisz, że to tylko bajki. Włączasz kolejną część z ciekawości, nie zdając sobie nawet sprawy, jak bardzo jesteś bezbronny.
Chociaż z drugiej strony, czy ochrona jest ci potrzebna? Żyjesz w tym świecie od urodzenia. Zawsze tu byłeś. Nigdy nic, co mogłoby wywrzeć na tobie jakieś psychiczne rysy związane z paranormalistyką, nie miało miejsca. Nie martw się. Za mojego życia również tego nie doświadczyłem. Nie to co teraz. Gdy wyszedłem z domu dziewczyny, rozumiejąc, iż nie mogę niczego zdziałać, a jej widok mnie dobijał, przeszedłem się po miejskiej ulicy. Jeśli cię to interesuje, duchy w przeciwieństwie do ludzi widzą was, jak i nas samych. Stąd wiem, iż dokładnie połową osób na zewnątrz były duchy. Ciekawi mnie tylko, czy to jedno miejsce tak wygląda, czy może cały świat. Tak czy inaczej, duchy podążały za ludźmi krok za krokiem. Niektóre siedziały przy krawężnikach. Co dziwne, duchy, które za nikim nie szły, próbowały płakać. I to wszystkie, które widziałem. Jednak nie mogły. Nie mogą wydawać dźwięków. Wtedy zaczął się okres, który trwał u mnie do dziś. Nazwałem go okresem odosobnienia. Czemu tak? Gdy tak szedłem, zorientowałem się, iż nie pamiętam, jak wrócić do domu, ani gdzie w tym momencie jestem. Czułem również, że wcale nie muszę tam wracać, że nic mnie nie trzyma przy ziemskich sprawach, że nie mam już nikogo. Samotność. Ta. Jednak nie było to dla mnie bolesne. Bardziej obojętne. Mogę to opisać tak, że myśli mówiące, że umarłem i nigdy nie zobaczę już nikogo, kogo kocham, stały się dla mnie równoznaczne z tym, co wczoraj jadłem na śniadanie. Byłem sam w tym wielkim świecie. Nie żyłem. Idąc ulicą, natknąłem się na jedyną rodzinę, za którą nie przemieszczał się żaden duch. Młodzi państwo z dzieckiem w wózku. Dziwne. Widywałem już takie pary, jednak zawsze ktoś za nimi podążał. Dlaczego za tą rodziną nie było nikogo? Zorientowałem się dopiero, gdy sam poszedłem za nimi. Mieszkali w przeciętnym domu jednorodzinnym. Duży z podjazdem. W sumie, jeśli ktoś nie marzy o willi z basenem, prawdopodobnie dom ten spełniałby wszystkie marzenia takiej osoby. Wchodząc na podwórko, zdałem sobie z czegoś sprawę.
Nie oddycham. W sumie każdy z was pewnie wiedział o tym od początku. Jednak oddech to czynność mechaniczna, więc ja dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, iż już tego nie robię. Jednak nie była to chwila orientacji. Nie wpadłem na to tak z powietrza. Zrozumiałem to, ponieważ wchodząc na podwórko poczułem coś bardzo dziwnego. Tak jakby energia sprawiająca, iż gdybym miał oddech, wywołałaby u mnie trudności w oddychaniu. Uczucie jakby dziwne coś. Nie wiem, jak to określić. Przyciskało mnie do ziemi. Jakby w momencie wejścia na tą posiadłość powietrze stało się ciężkie niczym woda. Nie wiedziałem, co się dzieje, dopóki nie weszliśmy do środka. W ścianie naprzeciw drzwi wejściowych zobaczyłem twarz. Zgadza się. Coś było w ścianie. Nie miało oczu ani ust. Dwa krwawiące oczodoły. Zaś w miejscu warg pusta przestrzeń. Skóra. Było blade, a włosy tego czegoś przypominałyby włosy kobiety, gdyby nie fakt, iż spora ich część była wrośnięta w ścianę. Gdy rodzina weszła do domu, to coś spojrzało na mnie. Nie wydawało żadnego dźwięku. Gdy rodzina rozsiadła się w pokoju gościnnym, czymkolwiek to było, poczęło wychodzić ze ściany. Wyrywać się, jakbyś ty odrywał kawałek galarety czy skóry z płaskiej powierzchni. Miało 7 kończyn. 3 nogi, w tym jedna wyrastająca w miejscu pępka. 3 ręce, w tym jedna wyrastająca z przerwy między piersiami oraz jedną dodatkową nogę, która jednak nie dotykała ziemi. Wyrastała z górnej części kręgosłupa. Było skarbione, owinięte w szare, brudne szmaty oraz miało długie, tłuste, czarne włosy. Wyrwało się ze ściany, podchodząc do siedzącej na kanapie wesołej rodziny. Stanęło obok mnie. Wciąż nie wydawało żadnego dźwięku. Rzuciło spojrzenie swych oczodołów w stronę wiszącego portretu starszego mężczyzny przybitego do ściany. Wtem rodzina spojrzała w to samo miejsce, zaniepokojona faktem, iż obraz zaczął się poruszać. Bali się. Jednak nie krzyczeli. Wydawali się przyzwyczajeni. Gdy obraz się zerwał i spadł na podłogę, matka podskoczyła, wtulając się w ojca. Patrzyli na siebie smutno i bezradnie.
To coś towarzyszyło im od dłuższego czasu. Jednak najgorsze miało dopiero nadejść. Nad dziecięcym łóżeczkiem wisiała półka z miedzianym, ciężkim posążkiem człowieka. Nie wiem, kim był, nie pytajcie. W nocy stałem nad łóżkiem dziecka. To również postanowiło się tam pojawić. Wypełzło ze ściany, jak to miałem wątpliwą przyjemność oglądać już kilkukrotnie w ciągu dnia. Spojrzało na mnie, następnie na dziecko. Posążek zaczął drżeć. Wiedziałem, co się szykuje. Nie miałem jednak możliwości niczego zrobić. Posążek spadł wprost na dziecko, miażdżąc malutką, niewinną głowę i rozchlapując krew, kawałki mózgu, jak i płyny życiowe po całym pokoju. Dziecko nie zdążyło pisnąć. Tępy dźwięk nie obudził rodziców. To coś, jakby nigdy nic, z powrotem weszło w głąb ściany. Zniknęło. Witajcie. Pewnie ciekawi jesteście przesłania i dwóch możliwości, jakie niesie za sobą koniec tej historii. Zanim jednak opowiem, o co chodzi, pozwólcie, że dokończę to, co zacząłem. Po ucieczce od tego czegoś zamieszkującego dom niewinnej rodziny, postanowiłem stworzyć to nagranie. Duchy nie potrzebują komputerów. Na wyższym stopniu abstrakcji wszystko w waszym świecie można stworzyć poprzez odpowiedni ciąg zer i jedynek. Stworzyłem to nagranie, by was chronić. By każdy, kto tego posłucha, mógł czuć się choć trochę bezpieczny. Jednak myliłem się. Widząc to, co widzę teraz, czuję się tylko gorzej. Pamiętasz, jak w pierwszej części wspomniałem, że za parę minut u ciebie będę? Od tego czasu przemierzam pokoje twojego domu. Wysłuchanie tego nagrania ściąga mnie do was.
Nie bójcie się. Nie chcę zrobić wam krzywdy. Przeciwnie. Chcę was ochronić. Faktem, który mnie przeraża, jest to, iż ten demon, nie wiem czymkolwiek to było, ale istota posiadająca taką energię znajduje się w większości domów. Odwiedziłem ich setki. Setki domów. Jednak domy niezamieszkane przez obcą istotę były naprawdę wyjątkiem. Potwory żyjące na ziemi nie mogą budować domów przy pomocy eterycznych ciał, także wprowadzają się do waszych. Czy tego chcesz, czy nie? Czy wiesz o tym, czy nie? W twoim domu również znajduje się taka istota. Widziałem ją. Bardzo często, gdy patrzysz w lustro, to ona przybiera twoją postać. Każda wygląda inaczej. Każda mniejsza lub większa, lecz każda wygląda inaczej. Gdy niechcący ranisz się nożem w palec, wiedz, iż twój mózg powinien odruchowo zatrzymać ostrze, nim cię skaleczy. Jeśli jednak faktycznie się ranisz, znaczy, iż on ci pomaga. Na razie nie chcę dać ci znać o swojej obecności. Jednak co teraz, gdy wiesz już o jego istnieniu? Co jeśli w ciemnym miejscu zauważysz cień wyczołgujący się ze ściany? Tu zaczynają się możliwości, o których mówiłem ci wcześniej. Jeśli uwierzysz we mnie, postaram się trzymać to z dala od ciebie. Gdy przypadkiem w twym domu zgaśnie światło lub usłyszysz uderzenie czy inny dźwięk niewiadomego pochodzenia, wiedz, iż właśnie chronię cię przed tym. Moim warunkiem jest tylko jedno. Uwierz we mnie. Pomyśl czasem o mnie, odezwij się. Nie odpowiem ci. Duchy nie wydają dźwięków. Jednak będę wiedział, że chronię kogoś, kto nie uważa mnie za wymyśloną opowieść. Drugą możliwością jest, byś dalej śmiał się z takich rzeczy. Pozostawał niewierzący i obojętny. Lecz wiedz, że kiedyś i tobie może spaść coś ciężkiego na głowę lub co gorsza twoje odbicie, zamiast patrzeć na ciebie może chwycić twe gardło, ugryźć cię, pożreć lub zmienić kształt i robić o wiele gorsze rzeczy.
Co wybierzesz, zależy od ciebie. Wiedz jednak, że przez ten krótki czas, w jakim wysłuchałeś moich myśli, zdążyłem już dobrze obejrzeć to coś, co zamieszkuje twoje ściany. Na twoim miejscu zrobiłbym wszystko, by nie wchodzić w konfrontację z czymś takim. Tym bardziej za życia. Oraz pamiętaj o jednej rzeczy. Jeśli nie słyszysz łomotu czy kroków, nie znaczy, że jesteś bezpieczny. W każdej chwili to coś może wysunąć swe łapy z ciemności i wciągnąć cię w mrok, nie rozganiając absolutnej ciszy choćby na chwilę. W końcu jesteśmy duchami. Duchy nie wydają dźwięków.